Okej, cześć, witajcie, ja jestem Asasyn08, a to jest kolejny unboxing na moim kanale i dziś, tak jak widzicie, mam dwie paczki. I co to są za paczki? Chociaż może najpierw powiem Wam ogólnie o unboxingach. Jeśli chodzi o unboxingi, będą to odcinki niezapowiadane. Nie będę Wam pisał na fanpage'u, że dziś będzie unboxing z tego i z tego. Nie, unboxingi będą totalny spontan. Jeżeli coś mi przyjdzie, to po prostu nagrywam i wrzucam. Jeśli coś kupię, nagrywam i wrzucam. Jeśli nie wiem, coś tam, to wrzucam, bez żadnego zapowiadania wcześniej. Ok, a teraz co to jest tutaj? Co to są za dwie paczki? Myślę, że jak już widzicie w nazwie, w filmiku, już wiecie, co to jest. Są to dwa elementy kolekcjonerskie MisterX, ponieważ będzie taka edycja. Tu gdzieś może pojawi się zdjęcie, nie wiem jeszcze. Tak, powiem ci, tutaj wrzucę zdjęcie całej kolekcjonerki. Także tak będzie się ona prezentowała. I dziś przyszły mi dwa elementy. Smycz i kubek. Kubek już tutaj otworzyłem kawałek, bo to było tak zapakowane, że po prostu nie macie pojęcia. Jeszcze to było w innym kartoniku i to tak zapakowane, także cieszę się, że to otworzyłem już teraz, ale może najpierw zajmijmy się smyczą. Kubek na razie odstawimy. Otwieramy smyczkę. Tyle nie wystarczy. Okej. Dobra, mamy smycz. Pierwszy raz ją widzę. Tutaj, tak jak prosiłem, Asasyn08. O kurczę, ten potwór tak za bardzo nie wyszedł, jak widzicie. Następnym razem będę robił smycze po prostu bez tego potwora, ale spójrzcie sami. Superancko to wygląda. Naprawdę świetnie. Świetnie zrobiona smycz. Także o, tak się ona dokładnie prezentuje. Asasyn08, MisterX, MisterX. Po drugiej stronie nic nie ma. Karabinczyk. Tutaj możemy sobie odpiąć. Także tak wygląda smycz MisterX. Myślę, że nie jest źle. I ten kubek. Otwórzmy tą paczkę.
Kartonik. Wow. Okej, otwieramy, bo jest kozak, jak widzę. O kurczę. <laughs> Zobaczcie to. Logo MisteriX wykonane na kubku. Każda postać. Nie no, superancki. Kubek jest zajebisty, jak widzicie. Prezentuje się naprawdę znakomicie. No i słuchajcie, co by tutaj jeszcze więcej rzec. Dwa elementy już przyszły. I tak, jeżeli ktoś byłby zainteresowany kupnem smyczy lub kubka lub smyczy i kubka, piszcie w komentarzach. Jakoś tam ustalimy cenę i po prostu wyślę. To są te elementy będą w kolekcjonerce, tak jak już pewnie widzieliście. Tak więc, co by tutaj więcej o edycji, o tych dwóch elementach. Wykonane są naprawdę bardzo dobrze. Tutaj tylko zrezygnujemy z tego potwora. Nie wiem, co wy myślicie o tym, ale ja myślę, żeby go zlikwidować, żeby zostawić tylko sam napis MisteriX i może, nie wiem, youtube.com, asasyn08, no nie wiem, coś tam jeszcze zobaczymy. Okej, tak więc to są te elementy. I jeszcze, słuchajcie, taki mały gratis, bo miał być też unboxing wkrótce biedronkowego Fallouta New Vegas, jednak po prostu nie nagrałem tego unboxingu, bo baterię miałem rozładowaną w aparacie, a po prostu nie mogłem czekać, aż się naładuje, bo chciałem już grać w tego Fallouta New Vegas z Biedronki. Cena 20 zł. Przeźroczyste opakowanie, co oznacza oczywiście tylko płytę niestety. Do poprawnego działania wymagany jest Steam. I otwórzmy sobie to. Oj, moje psy tutaj już mnie denerwują. Dobra. Tu jest kod, ale oczywiście ja już mam go zużytego. Ale zasłonię. Tu oczywiście płytka. Fallout New Vegas 19,99. I słuchajcie. Tak więc ten Fallout po prostu jako mały bonusik. Jednak to jest prawdziwy unboxing, czyli smycz i kubek. Fallout na bok. Tak więc słuchajcie, znienacka unboxingi, spodziewajcie się jeszcze kilku unboxingów w tym tygodniu, na pewno do końca tygodnia będą jeszcze dwa. Tak, myślę, że dwa, ponieważ spodziewam się paczki z gram.pl i spodziewam się jeszcze Nie. Tylko gram.pl na razie. Tak, tylko gram.pl. I jeszcze wrzucę Wam unboxing nagrany jakieś 2 tygodnie temu z GTA 5 sprzed sprzedaży, którą kupiłem. Także myślę, że dzisiaj jest wtorek, znaczy poniedziałek, ale Wy oglądacie we wtorek, hehe. Wtorek, czyli za 2 dni, czwartek. W czwartek puścimy sobie gram.pl, jeżeli paczka dojdzie, ale myślę, że dojdzie. I puścimy sobie oprócz gram, to już w niedzielę. Tak, myślę, że w niedzielę puścimy GTA 5 unboxing. No i myślę, że pora z kolejnymi gameplayami coś zacząć, bo znalazłem na dysku jeszcze jednego Hitmana, Codename 47. Będziecie musieli go oglądać na słuchawkach, bo też jest bardzo cicho głos, ale chyba powrócę do tych Hitmanów, do tego Hitmana i będzie po prostu nagrywany. Także będzie Hitman, nowe serie, będzie Postal 1 na razie. Będzie misterix, Fear Zone, Shit Zone. No i zobaczymy, co tam jeszcze, wiadomo. Spodziewam się niedługo nowego komputera, tak więc będziemy nagrywać na bieżąco, nie będziecie musieli czekać na materiały, misterix będzie co miesiąc. I tak, no, tyle w tym temacie, co tu więcej, słuchajcie, mówić, no. Fallout, misterix Smycz i kubek. Jak coś, piszcie w komentarzach. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten filmik. Napiszcie jakiś fajny, miły, pozytywny komentarz i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi unboxingami i materiałami wideo. Tak więc dzięki serdecznie za uwagę i co? Do zobaczenia, do następnego, czyli do czwartku. O ile paczka z gram przyjdzie, ale myślę, że jeżeli nawet nie przyjdzie, to puścimy GTA 5. Dobra, wystarczy tego gadania. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć.